Dzień dobry, moi kochani. Sprawdźmy, czy to się w ogóle nagrywa. Widać, że tak. Witajcie. Wczoraj nagrałam, bo byłam tak, kurczę, taka szczęśliwa, więc nagrałam wczoraj moją ekscytację, jak kupiłam sobie elektryczną suszarkę do prania. Ale niestety przyjdąc do domu okazało się, że nie mogę zrzucić plików z telefonu. Kurczę. Nie mogę zrzucić plików z telefonu na kompa, bo nagrywałam w 4K i mój komp nie ogarnia tematu i program do nagrywania. Nie, po prostu. Tofi, co ty robisz? Byłam wściekła, ale trudno, nic nie popsuje mojego... Tofi! Co ty tam robisz? Ej! Hej! Nic nie popsuje mojego entuzjazmu i mojej ekscytacji i wszystkiego tym, że kupiłam sobie pralkę elektryczną do suszenia prania. Powiem tak, że ja, jeżeli chodzi o takie sprzęty, wiecie, on, w dupę, to no to nie mam takiej potrzeby. Mam zwykły odkurzacz, taki wiecie, najzwyklejszy chyba za 400 czy 500 zł. Cześć! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, idź. Więc nie mam telewizora za 5 czy 6 tysięcy, tylko mam telewizor za 2000. Ej, nie chodź tutaj. Nie mam wieży czy kina domowego za ileś tam pieniędzy. Najzwyklejsze. Więc nie przywiązuję w ogóle wagi do tego, bo uważam, że nie zawsze drogie rzeczy są rzeczami dobrymi. Nie ubieram się w markowych sklepach, jak w samej Zarze, czy w jakichś takich Mohito i tak dalej. Jak ubieram się tam, gdzie jest promocja. I taka prawda. Jeżeli jest promocja w H&M, kupuję w H&M. Jeżeli jest promocja w Reserved, kupuję w Reserved. Dużo rzeczy kupuję w Pepco, więc nie jest to dla mnie jakimś takim, wiecie, priorytetem. Nie przywiązuję do tego wagi. Ogólnie zawsze mi jest żal pieniędzy. Ale jak to mówią, do grobu tych pieniędzy ze sobą nie zabierzesz. No ale jednak mam takie coś w sobie, że jak kupię sobie nową rzecz, no to tą rzecz nie będę nosić, bo ona jest nowa. A wiecie, czasem to jest tak, że <clears throat> jest to bez sensu. No ale tak mam. Jak dostałam w tamtym roku na święta nowy telefon, to w ogóle zastanawiałam się, przez parę dni, czy do niego się przenosić, wiecie, o co chodzi. No nic, no taka jestem, więc nic za to nie zrobię. Jak dostanę nowy krem czy nowe kosmetyki, to żal mi ich używać. No cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz z tym. No i na przykład mam zwykły piekarnik elektryczny, który kupiliśmy 14 lat temu, jak tutaj wprowadzaliśmy się. Dalej mam tą samą kuchenkę. Czajnik elektryczny dostałam od mojej teściowej po babci i też go mam. Gotuję wodę, gotuję. Ładnie wygląda. Chciałabym zmienić na przykład kuchnię, meble w kuchni, ale tofi, ale biorąc pod uwagę, ile kuchnie teraz kosztują, z ręką na sercu jest mi żal na to pieniędzy. Już nie mówię, że chciałabym tofi, że chciałabym łazienkę zrobić, a to już w ogóle mnie przerasta kwota zrobienia łazienki. 3 czy 4 lata temu, teraz nie pamiętam, odnawialiśmy kuchnię, malowaliśmy ją tą taką, wiecie, białą farbą, ale no farba już w niektórych miejscach odpryskuje i tak dalej, więc w sumie to postanowiliśmy teraz, że wiecie, bo ja mam taką przerwę między szafką a sufitem, no nie wiem, jest taka przerwa, jak nie większa. I pomyślałam, że dorobimy szkielety tam szafek u góry i połączymy je z tymi szafkami, które są, tylko wymienimy fronty na takie długie, czyli będą, wiecie, no nie wiem, od więcej niż połowy do samej góry, czyli będą takie duże drzwiczki, które ogarniają podwójne szafki. Przeraża mnie to, że będzie to dużo kosztować, ale my mamy te szkielety dobre, te, które są, więc szkoda by mi było ich, wiecie, wyrzucać. Ja wiem, no każdemu się marzy super kuchnia, ale mnie po prostu te kwoty przytłaczają i tak dalej. Co jeszcze? Na przykład nie mam zmywarki. Może mało osób teraz nie ma zmywarki, ale ja zmywarki nie mam. Czy bym chciała? Może i bym chciała. Po pierwsze, nie mam jej gdzie postawić, chociaż mam zrobiony odpływ tam, gdzie mam szafkę narożną, bo mam zrobiony odpływ. Chciałabym małą no, zmywarkę, ale znowu to będzie kosztem miejsca, więc Więc też nie wiem. A drugie, że to są też pieniądze. Tak. <laughs> A nie śpimy na pieniądzach. Następną, no i wczoraj właśnie dochodząc do tego, że przyszła zima i niestety nie mogę na balkonie suszyć swojego prania, no bo no jest zimno. Powiem Wam, że z czasem żałuję, że jednak nie zabudowaliśmy tego balkonu, a przynajmniej w taki sposób, żeby okna były rozsuwane do samego końca, a jednak żeby był zabudowany, no ale trudno. Już nic z tym nie zrobię. Myślałam też o zamontowaniu rolety takiej antywłamaniowej. Tylko znowu tak, to zabierze mi tutaj trochę światła, ta cała, wiecie, kasetka. I będę miała taki mały, mały przelot tylko między balkonem a resztą świata. No to odpada. No i co? No i wracając do tego, bo to chodzi o jedno. Wracając do tego, że na tym balkonie i tak by było zimno, więc pranie tak średnio suszyć w zimnie. Idź oglądaj bajkę, idź. No i wracając do tego, że przez zimę suszymy pranie u dzieci w pokoju. Nie dość, że tam jest, wiecie, nie jest jakieś super dużo miejsca, to jeszcze stoi ta pralka. No to nie dość, że zajmuje dużo miejsca, po drugie cały czas ta suszarka stoi, no bo jak wiecie, jest nas czwórka, no to umówmy się, ale wy na pewno też, że pierze się tego dużo. Najgorzej przez zimę jest z ręcznikami, z pościelą, bo no to jednak się, wiecie, tak można powiedzieć, kisi i nie zawsze wyschnie tak, jak ma wyschnąć. Mam od rodziców taką maszynę, pokazywałam Wam ją, to jest nie nawilżacz powietrza, tylko pochłaniacz wilgoci. I ona jest taka, wiecie, dość, dość dużą maszyną, ale przedwczoraj jak zrobiłam dwa prania, gdzie tylko były bluzy i spodnie, no to wiecie, takie bluzy jak wiszą jedna koło drugiej, nawet jak zrobicie odstęp co dwa, to znowu mniej powiesicie. No to jednak, no wiecie, no nie ma tego przelotu powietrza, jednak to się tak trochę kisi i tak dalej, i tak dalej. Jak włączę tą maszynę, ona potrafi w ciągu 2 godzin, ona ma tam pojemnik, ja nie wiem, czy tam jest 20-litrowy pojemnik, może będzie, albo może nie, może, no nie, 20 nie, ale 10-litrowy pojemnik, to ona potrafi go zapełnić w większej połowie w ciągu 2 godzin. Wiecie, jak to, my mamy ogrzewanie gazowe, Więc tutaj też wchodzi, wiecie, inna wilgotność powietrza. My nie grzejemy do 30 stopni, tylko mamy w domu 21 stopni, w nocy mamy 19. Więc jeszcze do tego suszyć pranie, no to wiecie, moi rodzice na przykład mają strych, co za dziecka, jak miałam chodzić na ten strych i wieszać pranie i je ściągać, to byłam załamana. A teraz uważam, że to jest najlepsza rzecz, jaka może być, strych. Idziesz, wieszasz, idziesz, ściągasz. Rewelka. I to skłoniło mnie do tego, dążąc już, na pewno gadam 10 minut, dążąc do tego, skłoniło mnie to do kupienia suszarki. Cena tej suszarki, i tak nie kupiłam, nie wiem, drogiej suszarki, ani nie kupiłam też tych takich najtańszych. Kupiłam taką średnią. Zdecydowałam się, ej, ej, Milagros, Milagros, proszę weź go ten, Tofi! Tofi! Więc tak, nie zdecydowałam się na te najdroższe suszarki, nie zdecydowałam się na te też najtańsze. Mam taką, powiedzmy, średnią suszarkę. Mam ją z Beko. Chociaż polowałam na Samsunga, ale Samsungi były dość drogie. Bardzo nawet drogie. Electrolux, też sprawdzałam Electroluxy, bo one są takie jednych z tych właśnie lepszych suszarek. Boże, ściągnij go stamtąd! Ściągnij go stamtąd! Patrzyłam też na suszarki Bosch, one też były jedne z droższych. Trochę się o tym naczytałam, szukałam suszarki z pompą ciepła i z takimi różnymi tam funkcjami. No i pierwsza rzecz, która była, będziemy ją stawiać za drzwi do pokoju dzieci, bo tam mamy taki pierdylnik za drzwiami i jest tam mniej więcej taka odległość, gdzie idealnie wejdzie właśnie pralka, znaczy suszarka. I za tymi drzwiami nic kompletnie się nie dzieje, tam stoi drabina, tam stoją suszarki, więc to jest niewykorzystane miejsce. Więc postanowiliśmy tam właśnie wstawić suszarkę i ją zabudować do samej góry, bo no wiecie, no to ta przestrzeń też nie jest wykorzystana, a tutaj nam ona się bardzo przyda. Więc tak to zrobimy i będzie ona stała tam, będzie zabudowana. Co jeszcze? Zdecydowałam się na suszarkę, która jest slim, czyli jest taka węższa, no chodzi mi o głębokość.
Bo normalnie suszarki mają chyba 59, 60, tak mi się wydaje. A ta ma 46 albo 54. Nie przygotowałam się. Ale sprawdzę, ile ma. Jak mają ją dzisiaj w ogóle przywieźć między 11 a 21. Rozbieg czasowy mają idealny. Więc mają przyjść mniej więcej ma przyjść o tej godzinie. Więc jak przyjdzie, to Wam ją pokażę. Ja nie mogę się doczekać. Powiem Wam, że na stare lata cieszą mnie, znaczy na stare lata, no tak wiecie, w cudzysłowiu, cieszą mnie w ogóle inne rzeczy niż cieszyły mnie kiedyś. Nie cieszą mnie kosmetyki, nie cieszą mnie ubrania, cieszą mnie takie, wiecie, rzeczy, nie wiem jak to powiedzieć. No nie wiem, no jaram się po prostu jak pochodnia się wczoraj jarałam, że sobie kupiłam tą suszarkę. I teraz tak, moja suszarka, ona normalnie wyjściowo kosztowała... Przepraszam. Moja suszarka wyjściowo kosztowała 1999 zł. Ja ją kupiłam za 1799 zł, bo z kodem, taki był kod i miałam 200 zł rabatu. No to tak, ale oczywiście trzeba było wziąć, jeżeli chcieliście mieć transport darmowy, to trzeba było wziąć wniesienie. Oczywiście wniesienie kosztowało 45 zł, więc tak naprawdę gdybym miała po nią jechać i jeszcze ją wnieść, no to te 45 zł ok. Więc razem kosztowała mnie 1844, tak? Jakoś tak, mniejsza z tym. No więc tyle za nią zapłaciłam. I czekam na nią, aż przyjedzie. Powiem Wam, że no nie mogę się doczekać, aż przyjedzie. Ja już wczoraj planowałam, co będę prała, żeby sprawdzić ją. Oczywiście sprawdzimy ją razem, zobaczymy, jak ona tam będzie działać, jak będzie suszyć, ile mamy programów i tak dalej, i tak dalej. Bo ja, wiecie, przeczytałam sobie opinię, posprawdzałam ją trochę, ale umówmy się, jeżeli ktoś nie chce wydać 3 albo 4 tysięcy na suszarkę, no to są, wiecie, wady i zalety takich suszarek. No, jednak tańsze, wiecie, chociaż czytałam, że ona jest jedną z takich tańszych suszarek, ale nie jest zła, jest git. Oczywiście były takie opinie, że nie dosusza, że nie wiem, że głośno chodzi, ale sprawdzałam jej głośność, mieści się w tych normach, takich jak Electrolux na przykład. I druga sprawa, No wiecie, jak napchacie czegoś, a i jeszcze jedno, co jest ważne, ona przy swoich gabarytach slim ma 8 kg ładowności, więc to jest bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o, wiecie, o slim suszarkę. I do tego ma bardzo, bardzo duże drzwiczki. To też na to zwracam uwagę. Modele te lepsze z Beko mają większe wyświetlacze. Tu niestety ten wyświetlacz jest mały, ale to mi akurat nie robiło różnicy. Nie będę na wyświetlaczu, tylko ustawię i tak dalej. Co mnie zdziwiło, bo nigdy się, wiecie co, nigdy się nie wgłębiałam w to, jak takie suszarki działają. Myślałam, że wiecie, że muszą być w łazience, bo muszą być podpięte do odpływu. No nie, niektóre muszą być podpięte do odpływu, a niektóre mają, wiecie, takie, jak to mówią, dwufazowe, że możesz ją podpiąć do odpływu, ale też w drugiej jest zbiornik, w niektórych są, w niektórych, w większości, we wszystkich chyba, są zbiorniki też na wodę. Więc to w ogóle jest, no i wracając do tego, że wiecie, jeżeli załadujecie do pralki za dużo prania, no to też ono się nie wypierze. Więc uważam, że tam niektóre komentarze, gdzie były, że nie dosusza i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest po prostu załadowanie za dużej ilości prania. Ale zobaczymy, przekonamy się na własnej skórze, jak to jest. I mam nadzieję, że będzie a jestem przekonana wręcz, że będzie rewelacyjnie. Nie będę miała tego mebla stałego suszarki, tylko na lato będę mogła ją wystawiać na balkon, chociaż też nie wiem, bo potem nie mogę sobie krzesełek wystawić, stolika, bo stoją dwie suszarki, więc no ciężko, ale wiecie, w ogóle jeżeli mam suszarkę na balkonie w lato, to pierwsze co bardzo blakną mi kolory od słońca. Więc myślę, że suszarkę będę też używała w lato. Ale zobaczymy, to się wszystko okaże w praniu i w suszeniu. Cieszę się, że mam miejsce na nią, że mogłam ją postawić, że doczytałam i usłyszałam, że nie potrzeba do nich odpływu wody. Że nie potrzeba do nich odpływu wody, tylko mają swój zbiornik taki do skraplania się wody. Więc powiem Wam, że od wczoraj jestem tak szczęśliwa, że kupiłam sobie tą suszarkę, że nie potraficie sobie tego wyobrazić. Dobra, kończę, bo naprawdę się nagadałam i widzimy się potem.